Tu jest mój samolot.
O, pokaż. No dlaczego mu tu światła nie palą? Co?
Bo ja wyjęłam mu baterię.
A jaką trzeba mieć? Pokaż.
Nie, nie, ja specjalnie mu wyjęłam baterię.
Dlaczego?
Bo nie mogłam już znieść ciągłej muzyki. Tak głośno było i cały czas dzieci uruchamiały to.
No wiesz co? To mamusia tu taka mądrala. No, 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 no.
No i tato, jakbyś ty po kilku bezsennych nocach musiał jeszcze się wsłuchiwać w tak głośne firuriru, to też byś baterię wyjął.
To może wsadzimy z powrotem.
Nie, nie wsadzimy z powrotem, nie mamy baterii.
Ja bym znalazł.
Nie, nie znalazłbyś, tato.
A jaka tu jest?
Nie znalazłbyś, nie ma takiej.
Ja mam różne.
Ale nie ma takiej.
Jak to nie ma?
Nie, takiej nie masz, tato.
Założyć się?
Błagam cię.
Ale chyba nie wyrzuciłaś tej baterii, co?
Znalazłam dla niej lepsze zastosowanie.
Jakie?
Nie pamiętam już.
Zosiu.
<laughs>
No wiecie państwo?
Tato, jak się nazywa dinozaur, który przewozi towar?
Co?
Tiranozaur.
Tyranoza?
Tiranozaur.
Tyranoza.
Cześć, ma pani chyba problem z cofaniem, co?
Nie.
Nie, nie ma pani problemu?
Nie.
O.
Okej, to niech będzie na piechotę.
Pani inżynier, niech pani siada.
Co pan tutaj robi na moim dachu, przepraszam bardzo? Ja nie wzywałam fachowców.
Wszystko. Trzeba przebudowania.
No jakie przebudowanie? Przecież ja dopiero co ten dom postawiłem. Z tego też muszę baterię wyciągnąć.
Będę stukał.
Panie, po co pan stuka? Ja tu śpię.
Proszę pani, to jest przebudowa.
Powiedz mi, od czego jest babcia?
Od kochania.
Od kochania?
Tak.
A dziadek?
Od zabawy.
O, ale chyba dziadek od kochania też, co?
Tak. Z babcią też zabawię.
Z babcią też się bawisz?
Tak, też zabawię.
Fajnie.
Babcia przytul kocha.
O, a co robi dziadek?
Burci furci. Taki z wielkim niedźwiedziem. I to taki z pięknym niedźwiedziem. Kosmatim. A babcia będzie królowa babką.
Królową babką?
Tak.
To taki zaszczytny tytuł. Kto robi najlepszy rosołek?
Babcia Grażynka.
A kto daje najlepsze przytulasy?
Babcia Lunia.
Tak.
Tak.
Opowiada najfajniejsze bajki.
Dziadek Wojtuś.
A kto najlepiej majsterkuje?
Dziadek Andrzej.
Czyli sprawiedliwy podział, tak?
Tak.
Co się zdarza?
Moja dziadka to jakiś urwis.
To, że jakiś urwis podarł, jakiś urwał właśnie urwis.
Urwał. Zdarza się dziadku.
Zdarza się.
Musi się jeszcze raz zapalić ognisko, więc dziadku to Zrobić.
No to super.
Zrobić ci tą jajecznicę?
Tak, ale pod warunkiem jak zapalić, bo będzie bardzo gorąco. Czy żeby było tak gorąco?
Stajesz?
Robić tak gorąco?
No zrobię tak gorąco, oczywiście.
Babciu, wiesz, co ty obiecujesz dziecku?
To trzeba tam wlać, trzeba tam włożyć po prostu.
Babcia to nie umie robić.
Umie robić!
No pewnie, że babcia wszystko potrafi.
Babcia harcerką była, to na pewno nie.
No, tak.
Tak, ale babcia by teraz nie ustawiła Andrzej.
A dziadek nie był takim harcerzem.
Umie!
Tata jeszcze był harcerzem, wiesz?
Nie umie babcia robić.
Umie! Wszystko babcia potrafi, mówi tak.
A ty wierzysz w to, co babcia mówi?
Wszystko umie.
Oczywiście, że wszystko babcia umie. Masz rację.
Dziadek mówi, że nie umie babcia.
Wiesz co, dziadek to sobie tylko tak mówi, ale wie, że babcia wszystko umie. I że dziadek by zginął bez babci. To trzeba tylko dołożyć. Powiedz dziadkowi, powiedz, że babcia powiedziała, żeby dziadek dołożył.
Wszystko zrobi.
Dziadek dołoży, wiesz, bo babcia teraz robi ci jajeczniczkę i nie będzie miała, nie ma na po prostu kiedy, dobrze?
No zrób to.
Zrób to chyba, proszę.
Co mam robić?
Proszę. To ci dołóż, a nie babcia.
A może sobie włosy zepnie, żeby nie być jak ta Magda Gessler.
Pomogę na tak.
To taka pani, która kiedyś gotowała, a teraz to krzyczy chyba tylko w kuchni. I ona ma takie włosy, takie ładne.
Nie siedzisz, jak gotujesz.
Nie, jak gotuję, to nie krzyczę. Ale jak nie gotuję, to też chyba nie krzyczę, prawda?
No.
No. Przemieszać, tylko ostrożnie, delikatnie, żeby mi tutaj nic nie uciekło z tej patelni, dobrze?
Jakiś generała?
No. Ty jesteś szeregowy?
Nie, dowódcą zbroi.
Ty chyba się ostatnio z dziadkiem bawiłeś w wojsko, co?
Tak. La, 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 la.
Dziadek cię uczył tej piosenki?
Tak.
Gdzie sobie żołnierz i piosenkę śpiewa. Raz, dwa, lewa. Widzę, że dziadek wszystkie dzieci i wnuki musztruje tak samo. A czego cię dziadek uczył?
Mustry?
Musztry. A umiesz salutować?
Nie umiem.
Nie umiesz? O nie! Zobacz, tak się salutuje.
Na pustej głowie się nie salatuje.
Mama nie ma pustej głowy, ty mały smyrku.
Nie mogę z tobą. Szeregowy frontem do mnie z biurka. Idziemy się bawić. Co?
Dobra.
No.
Stylowy i elegancki.
Masz bardzo. A ja też mam?
Nie.
Mój fryz nie jest stylowy i elegancki? Dlaczego? A co muszę zrobić, żeby był?
I iść do fryzjera i ty musisz zrobić takie duże włoski.
Takie fale?
Tak.
Ty lubisz, jak mama ma takie kręciołki? To powiedz mi, co ty u dziadka robiłeś?
Wszystko robiłam.
No to może powiesz mi co, ja się chętnie dowiem.
Nie, bo to tajemnica.
Tajemnica?
Up, siup, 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 siup.
Dziadek pewnie dał ci coś dobrego do jedzenia, co?
Nie.
Nie?
Już nie dał.
Nie dał ci nic do jedzenia, dziadek?
Tak.
To muszę z nim porozmawiać, to ty głodny. Chyba faktycznie ci nie dał nic do jedzenia. Oj, króliku.
Ja tylko mi dał czekoladę.
Czekoladę ci dał tylko? Dużo tej czekolady ci dał? Dobra była, co?
Kilka. 1, 2.
Dwa, trzy kawałki, tak?
15.
Nie, chyba nie, co? Chyba nie 13. Dobra?
Tata chciał mi kupić kombinezon na motor, a babcia mi nie pozwoliła.
To bardzo dobrze, babcia ma rację.
Ale ja mu pozwoliłam!
No to super. Czyli co, nie będzie kombinezonu?
Będzie.
To co tu się stało, jak wracałeś z dziadkiem ze spaceru? Mówiłeś, że jakiś samochód nie chciał was przepuścić na przejściu dla pieszych?
Chciał nas przejechać.
O matko! I co wtedy? Co się stało?
Dzięki Bogu nas nie przejechał.
No to wspaniale.
Ale mamo, co to?
A co dziadek? To? To są nori do ramenu.
Nori. Tory, tory, tory.
Nie tory, tylko nori. I co dziadek powiedział, jak ten samochód wam tak przed nosem przyjechał?
Kipieronia!
Ojej!
Ładnie to tak?
Ojej! Mocne słowa.
Ale on pojechał.
Nie zareagował w ogóle.
Pojechał. On był głupi.
Matko jedyna, jak to tak można na przejściu się nie zatrzymać, jak są piesi?
To jest skandal.
No zdecydowanie. Też tak sądzę.
Zjem ten ramen.
Zjesz, zjesz.
Jeśli tu leci mało, mało koala. Jesteś małą koalą, słodką, kochaną.
Dziękuję, ty też, ty też. O matko, to za gremlin.
To musi być coś pistacjowe gruszki.
Nie, to nie są pistacjowe gruszki, to jest napisane creme al pistachio, bo to było pistacjowe, masło chyba pistacjowe, ale teraz to są po prostu gruszki. Bo w tym domu słoików się nie wyrzuca, tylko się je myje i używa później, tak?
To rozsądne.
Zdecydowanie.